Teledziennik, Janusz Wojcieszek, witam Państwa. Oto skrót dzisiejszych informacji. Krytycznie oceniono pracę zarządu spółki M P K. Wykonania kompleksowych kontroli stanu instalacji gazowej i wentylacyjnej w budynkach mieszkalnych domaga się prezydent Radomia. Zgromadzenie spółki M P K krytycznie oceniło pracę zarządu. Ze stanowiska odwołano wicedyrektora tego przedsiębiorstwa Jana Kopyckiego. Ubiegłoroczną działalność spółka M P K zamknęła ujemnym wynikiem finansowym. Wynosi on około stu pięćdziesięciu tysięcy nowych złotych. Podczas zgromadzenia spółki M P K odwołano ze stanowiska jej wiceprezesa Jana Kopyckiego. Jako powód odwołania wiceprezydent Leszek Kłodziński podał brak współpracy z zarządem.
Tak samo negatywnie została oceniona działalność całego zarządu. <clears throat> Natomiast rozliczenie tego zarządu odbędzie się na posiedzeniu, kiedy będziemy udzielali temu zarządowi absolutorium.
Leszek Kłodziński nie wykluczył kolejnych zmian personalnych w M P K. Za przykład jednej z błędnych decyzji prezydent Kłodziński uznał pomysł budowy przez M P K miniciągnika. Jako szczególnie ważne w działalności spółki prezydent uznał prowadzenie poprawnej analizy kosztów przedsiębiorstwa. Liczne wybuchy gazu i awarie instalacji gazowych w budynkach mieszkalnych spowodowały, że prezydent Radomia Kazimierz Wlazło zażądał od właścicieli i zarządców domów przeprowadzenia koniecznych kontroli. Dokumenty potwierdzające ich przeprowadzenie należy złożyć do dziesiątego marca tego roku.
Prezydent wydał komunikat dwudziestego pierwszego lutego. Obowiązek przeprowadzenia kontroli nie dotyczy właścicieli budynków jednorodzinnych i tak zwanych zagrodowych. Kontrolę powinni natomiast przeprowadzić właściciele i zarządcy pozostałych budynków mieszkalnych i użyteczności publicznej. Kontrole mają obejmować sprawdzenie stanu sprawności technicznej instalacji gazowych oraz przewodów kominowych, dymowych, spalinowych i wentylacyjnych. Dokumenty potwierdzające przeprowadzenie kontroli należy złożyć w Wydziale Architektury, Referacie Nadzoru Budowlanego Urzędu Miejskiego przy ulicy Żeromskiego sześćdziesiąt pięć, pokój numer trzynaście. Termin składania dokumentów upływa dziesiątego marca bieżącego roku. Z informacji, jakie zebraliśmy wśród właścicieli i zarządców budynków, wynika, że dotrzymanie terminu będzie możliwe w przypadku administrowania lub posiadania najwyżej kilku budynków. Poważne problemy będą natomiast miały spółdzielnie mieszkaniowe. W wielu z nich trwają dopiero przygotowania do kompleksowych kontroli, w innych zaś termin zakończenia już rozpoczętych planuje się na sierpień bieżącego roku.
Problem obniżenia wód gruntowych był tematem spotkania Społecznego Komitetu Ekorozwoju z mieszkańcami Radomia. Niestety radomianie nie wykazali większego zainteresowania. Na spotkanie przybyło niewiele osób.
Społeczny Komitet Ekorozwoju zorganizował otwarte spotkanie z mieszkańcami Radomia, aby poinformować nie tylko o swojej ponad półtora rocznej działalności, ale także zebrać opinie na temat obniżania wód gruntowych. Zdaniem komitetu jest to najpoważniejszy problem naszego miasta.
Naprawdę jest to duży problem i złożony problem, wieloczynnikowy. Tutaj nie tylko sam problem obniżenia wód gruntowych i zaniku cieków powierzchniowych, ale również wchodzi w grę problem zanieczyszczenia tych cieków i infiltrowania zanieczyszczeń do wód wgłębnych, i przez co może się pogorszyć w przyszłości jakość wody. Jest to również problem przyrodniczy, gdyż mała ilość lasów wokół Radomia, mała ilość zieleni w Radomiu powoduje nieprawidłową cyrkulację wody w przyrodzie.
Zainteresowanie spotkaniem było niewielkie. Przybyli na nie przede wszystkim ludzie, którzy zawodowo bądź społecznie związani są z ochroną środowiska.
Zdecydowanie liczyliśmy na o wiele większą frekwencję, wychodząc z założenia, że no, problem, który, który poruszamy, jest y, bardzo ważnym problemem. No, okazuje się, że nie wiem, tak szczerze mówiąc nie potrafię odpowiedzieć, czy nie interesuje mieszkańców, no bo rzeczywiście problem wody jest oceniany przez odkręcenie kurka, kranu. Woda leci, problemu nie ma, ale patrząc perspektywicznie za lat piętnaście czy dwadzieścia, jeśli natychmiast nie podejmiemy działań, to będzie to rzeczywiście problem i podejrzewam, że wtedy z inicjatywy społeczeństwa będą tego typu zebrania organizowane.
Przypomnijmy, że Społeczny Komitet Ekorozwoju realizuje w Radomiu program pilotażowy na rzecz ochrony środowiska. Efektem jego działania będzie rozwiązanie najpoważniejszego problemu naszego miasta.
Ponad siedem i pół miliarda starych złotych przyznano województwu radomskiemu na wapnowanie gleb. Według najnowszych badań w naszym województwie jest ogółem siedemdziesiąt siedem procent gleb o podwyższonej kwasowości, co powoduje spadek plonów.
W województwie radomskim przeważają gleby lekkie, dla których charakterystyczna jest podwyższona kwasowość. Jak wynika z badań prowadzonych przez Stację Chemiczno-Rolniczą w Kielcach, ponad czterdzieści procent powierzchni uprawnej to gleby bardzo kwaśne, o czynniku P H mniejszym niż cztery i pół. Tak duże zakwaszenie wpływa ujemnie na jakość i ilość plonów. Aby zneutralizować kwasowość, należy systematycznie wapnować grunty. Taką akcją objęto czterysta trzydzieści wsi w czterdziestu dwóch gminach województwa radomskiego.
Jest to jednak tylko trzydzieści procent ogółu. Na więcej nie wystarcza wydobycie kamienia wapiennego w wapienniku w Iłży. Aby zwiększyć wydobycie do poziomu zaspokajającego potrzeby województwa, należy zainwestować siedem miliardów sześćset milionów starych złotych. Dzisiaj wicewojewoda Zbigniew Gołąbek rozmawiał w tej sprawie z Waldemarem Długołęckim, dyrektorem Departamentu Finansowania Sfery Budżetowej Ministerstwa Finansów. Województwo radomskie otrzyma dodatkowe pięć miliardów. Pozostała kwota zostanie wypłacona w ciągu roku.
Program kulturalny, który będzie realizowany w województwie radomskim, oraz spekulacje prasy dotyczące przejęcia obiektu Radomiaka przez Wyższą Szkołę Inżynierską były tematem dzisiejszej konferencji prasowej wojewody Zbigniewa Kuźmiuka.
Program kulturalny został opracowany na dwa kolejne lata. Na jego realizację wojewoda przeznaczy prawie dwa procent swojego budżetu, to jest około pięćdziesięciu miliardów starych złotych, czyli nieco więcej niż w roku ubiegłym. W programie przyjęto, że wszelkie prace przy remoncie zabytków wojewoda będzie prowadził wspólnie z Wojewódzkim Konserwatorem Ochrony Zabytków i samorządem. Zdaniem Zbigniewa Kuźmiuka instytucje te powinny określić listę obiektów, które mają być remontowane bądź konserwowane. Program zakłada także zakończenie remontu lewego skrzydła w Muzeum Okręgowym, dokończenie inwestycji w Muzeum Wsi Radomskiej. Na konferencji wojewoda mówił również na temat spekulacji prasowych dotyczących przejęcia obiektów Radomiaka przez Wyższą Szkołę Inżynierską. Zbigniew Kuźmiuk powiedział, że ich właścicielem jest Radoskór i nikt poza nim nie będzie dysponował tym mieniem.
W sierpniu odbędą się w Radomiu czwarte Międzynarodowe Targi Garbarstwa, Skóry i Ochrony Środowiska. Niemały udział w sprawnym przebiegu trzech dotychczasowych imprez handlowych mieli radomscy policjanci.
Mimo licznego udziału wystawców i gości targów nie odnotowano żadnego przypadku kradzieży bądź zakłócenia porządku. Bardzo sprawnie przebiegał również ruch kołowy na trasach wiodących do obiektów wystawienniczych. Te oraz inne walory organizacyjne podkreślił na dzisiejszym spotkaniu z przedstawicielami Wydziałów Prewencji Komendy Rejonowej i Wojewódzkiej w Radomiu prezydent Polskiej Izby Gospodarczej Garbarzy Czesław Kot.
Myślę, że ten rodzaj podziękowań daje satysfakcję nam, bezpośrednim wykonawcom zadań związanych z ochroną, z ochroną targów. Sądzę, że nie ulega dla mnie wątpliwości, że jest to mobilizujące.
Zapraszając do partnerskiego udziału w organizacji tegorocznej imprezy targowej, prezydent wręczył obecnym na spotkaniu policjantom dyplomy i upominki.
Wiadomości sportowe przedstawi Państwu Piotr Szprendałowicz.
Witam Państwa. Sportowa oferta na najbliższy weekend dla radomskich kibiców będzie, podobnie jak przed tygodniem, bardzo skromna. Broniący się przed degradacją z Serii A siatkarze czarnych kolejny dwumecz drugiej rundy rozegrają ponownie na wyjeździe, mając za przeciwnika przeciętny zespół Stilonu Gorzów. Radomianie, podbudowani cennym zwycięstwem w meczu z Mostostalem Kędzierzyn-Koźle, powinni uporać się z mało wymagającym przeciwnikiem, którego przed dwoma tygodniami w Radomiu zwyciężyli gładko w stosunku trzy do zera i trzy do jednego. Po kilkutygodniowej przerwie na parkiet wracają siatkarki Radomki. W kolejnym spotkaniu o mistrzostwo trzeciej ligi podopieczne trenera Andrzeja Tusznio zmierzą się z A Z S-em A W F-em Biała Podlaska. Spotkania rozegrane zostaną w sali szkoły podstawowej numer dziewięć. Początek w sobotę o godzinie szesnastej oraz w niedzielę o godzinie jedenastej.
Na zakończenie teledziennika przypominamy skrót dzisiejszych informacji. Krytycznie oceniono pracę zarządu spółki M P K. Wykonania kompleksowych kontroli stanu instalacji gazowej i wentylacyjnej w budynkach mieszkalnych domaga się prezydent Radomia. Na dzisiaj to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.